Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak w dzisiejszych czasach żyć zdrowo? Jak znaleźć najwyższej jakości produkty nieskażone chemią, bezpieczne dla naszych rodzin? Jak z nich mądrze korzystać bez uszczerbku dla naszej przyrody? Wyrusz z nami w podróż, w czasie której przekonasz się, że to, co najlepsze, jest na wyciągnięcie ręki. Slavic Food. Tak smakuje przygoda. Nazywam się Olin Gutowski. Wędkuję od dziecka.
Nazywam się Mateusz Karkoszka i jestem myśliwym.
Nie samą przygodą i pasją człowiek żyje.
Lubimy też zdrowo zjeść, a przede wszystkim jeść zdrowo.
Nazywam się Dawid Szkudlarek i jestem kucharzem.
Zapraszamy Was na program Slavic Food.
Naturalnie. Witam panowie, cześć, dobrze, że was widzę.
Cześć Dawid.
Cześć Dawid.
Słuchajcie, za dwa dni mam fajną imprezkę tutaj u góry. Potrzebuję dobrą sarninę i bardzo dobrą rybę. Czy mogę na was liczyć?
Bez problemu, dwa tygodnie, damy radę.
Dwa dni.
czterdzieści osiem godzin?
Dokładnie.
Taka sytuacja zobowiązuje, no to chyba trzeba to zrobić.
Na sarnę i pstrąga? Panowie, najmocniej przepraszam, powodzenia, postaram się.
Dobra, to ja też lecę.
No to leć!
Łowię ryby od kiedy miałem cztery lata i do dziś uciekam z wędką nad wodę, jak tylko mam okazję. Dlatego też bez wahania podjąłem wyzwanie Dawida Szkudlarka, aby złowić pstrągi do jego potraw. Mam nadzieję, że wykonam zadanie i pokażę wszystkim, jak dobrze łowię. W okolicach Piły wiją się bardzo czyste, rwące rzeczki. Piława i Dobrzyca. Jestem pewien, że tutaj złowię ładne ryby. W tej okolicy czeka mnie jeszcze spory kawałek drogi do łowiska. Czasem, aby dotrzeć do dziewiczych odcinków rzek, trzeba się trochę pomęczyć, ale nie szkodzi. Wysiłek rekompensuje mi przyroda, która teraz jest w pełnym rozkwicie. Oczywiście wydaje mi się, że wybrałem najkrótszą trasę. Chyba pamiętam ten lasek. Tak, na pewno kojarzę to drzewo. Hmm. To musi być ta ścieżka. Albo tamta? Jest jakaś wioska. To już coś. To moja szansa. Muszę być teraz bardzo miły.
Widzę jakiegoś starszego mężczyznę przy chatce. On na pewno kojarzy miejscówki tu w okolicy. Może w końcu powie mi, jak ja mam dojść do tej rzeki. A wygląda mi na takiego, co ma jakąś starą mapę. Idę zapytać. Ach, nareszcie, ktoś żywy.
Witam.
Witam, ja mam taki problem, że y, chcę dojść do rzeki.
To pan tu chwilę poczeka, ja pójdę po nową mapę i wtedy powiedzmy panu pokażę, co trzeba, tak?
Nowa mapa brzmi nieźle. W takim przypadku zacznę akcję w zamian za mapę porąbię szczapę. Jednak prace fizyczne w spodniobutach to nie jest najlepszy pomysł. Na szczęście mój wybawca wrócił z całkiem nową mapą. Trafiłem dobrze. Mój przewodnik miał na G P S-ie kilka namiarów na pstrągowe miejsca.
Ale takiej mapy to bym się po panu nie spodziewał, tak jak spoglądałem tam z daleka.
Ja tylko staro wyglądam.
Wybrałem z nich punkt o nazwie Stary Mostek. Tym razem dotarłem tam szybko i bez problemu. Przywitał mnie szum rwącej głębokiej wody. Rzeczywiście, bardzo charakterystycznym punktem były tu pozostałości drewnianej przeprawy. Zabrałem się do szykowania sprzętu. Kiedy robi się to wiele razy, można osiągnąć dużą szybkość, ale nad piękną wodą ręce i tak się trzęsą z niecierpliwości.
Tutaj się mogą kryć lipienie.
A jeśli właśnie z nimi będę miał do czynienia, wybiorę sztuczną muchę typu nimfa. Jest to imitacja larwy owada, która spływa swobodnie w okolicy dna. Jeszcze tylko chwila skupienia, aby węzeł wyszedł idealnie. Tutaj ważne są detale, jak wystający kawałek żyłki. I już, przygotowany. Skierowałem się prosto do rzeki. Wszedłem do wody tuż poniżej mostku. Zarzuciłem nimfę i nim sprowadziłem ją całkowicie w dół, nastąpiło pierwsze branie.
Ta rybka, którą właśnie złowiłem, to jest jelec. Niech rośnie pięknie.
Choć ten zakątek wyglądał bardzo obiecująco, po pierwszym jelcu nie złowiłem nic. Postanowiłem przenieść się w kolejne miejsce. Ponieważ podjąłem wyzwanie, nie mogę się bawić w obławianie pustych miejscówek. Po chwili przemieściłem się w inne miejsce na tej samej rzece. Ale jakoś nie pachnie braniem. Co jest?
Taki oto kleń skusił się na nimfę.
Tak to w tym wędkarstwie bywa, że nawet jak nic się nie dzieje, nie wolno tracić nadziei. W każdej chwili sytuacja może się całkowicie zmienić. Ja szukam dalej. Brodząc, staram się zajmować najlepsze miejsca do rzutu i stawać tak, żeby nie przepłoszyć ostrożnych pstrągów. W końcu na wędce czuję jakąś rybę.
Tak jest. To właśnie lipień. Popatrzcie, jaka to jest piękna ryba, jaką ma płetwę grzbietową.
Skusił się na moją nimfę. Śliczny. Niestety ten akurat nie jest wymiarowy, ponieważ wymiar tutaj to trzydzieści centymetrów. Zwrócę mu wolność. A wiecie, co jest najciekawsze w lipieniu? Że pachnie tymiankiem. Nawet jego łacińska nazwa, Thymallus thymallus, właśnie do tego nawiązuje. No to leć, pachnij tymiankiem.
Przyjemność łowienia na muchę jest nie do opisania. To sport bardzo aktywny, wymagający, a jednocześnie, kiedy już opanuje się podstawy, można się przepięknie zrelaksować. Coś się chyba ruszyło. Albo może jakoś lepiej wyczułem dzisiejszy apetyt ryb. Kolejne miejsce daje mi znów emocje z holowania. Tym razem top strong.
Po tym pstrągu, którego przed chwilą miałem na wędce, czuję, że coś się dzieje, że są ryby w tej rzece i mam szansę złowić ładną sztukę. Tylko nadal nie mam nic dla Dawida. Trzeba pracować wędką. Chodź, koleżko, do podbieraka. Popatrzcie na tę płetwę. Coś wspaniałego. Kiedyś, kiedy jeszcze tak popularnie zabierało się ryby, to właśnie taka płetwa z lipienia stanowiła trofeum, które w niektórych domach stoi do dzisiaj na kominkach. Taka właśnie suszona płetwa. <laughs> Jest! Uuu! Piąteczka. Spróbowałem w takiej wielkiej kipieli i proszę, jest pstrąg.
I to niezwykły pstrąg.
A proszę. Palia znalazła właśnie stanowisko tutaj, w najszybszym fragmencie nurtu. Śliczna ryba.
Ale znów muszę zmienić miejsce. Ja szukam dużych pstrągów, a nie drobnych pali. Z taką drobnicą przecież u Dawida się nie pokażę. Znów wędruję wzdłuż nurtu, szukając najlepszych stanowisk. Nieprzemakalne spodnie pozwalają mi się dostać właściwie wszędzie. Tylko co z tego, jeśli ryby po prostu nie biorą? Nad moim strumieniem panuje już wieczór. Zaczynam czuć te wszystkie kilometry, które dzisiaj zrobiłem. Myślę, że trzeba będzie już odłożyć wędkę i coś przekąsić.
Łowiłem dzisiaj na odcinku specjalnym o nazwie Połączone. Tutaj trzeba wypuszczać pstrągi potokowe i lipienie. Ale jest też kilka gatunków nie naszych, nierodzimych. Między innymi palia. Złowiłem dzisiaj taką palię i zamierzam ją zjeść. Pójdę na totalną łatwiznę, wykroję sobie taki maleńki filecik tego doskonałego mięska łososiowego i dodam tylko kroplę przyprawy w płynie. Zobaczcie, jakie to jest piękne pomarańczowe mięso. O proszę. Nie no, popatrzcie na ten kolor. To nie jest ryba z hodowli, to nie jest łosoś z Norwegii. To jest z naszego potoku pstrąg. Co prawda palia, nie nasz rodzimy, ale wychował się i urósł tutaj.
No po całym dniu zmiany miejsc i walki z silnym nurtem, to takie najprostsze rzeczy jak ryba na surowo i do tego czarna herbata smakują rewelacyjnie. Każdemu życzę takich smakowitych momentów na koniec dnia. Czy ja powiedziałem koniec? To niezupełnie prawda. Nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie ukręcił jakiejś muchy na jutro. Wiem już, co ryby mogą jeść, jakie latają owady, więc zrobię sobie parę skutecznych przynęt.
Po dobrą sarninę ruszam na zachód Polski. O poranku zapoluję na rogacza. Wiele osób pyta mnie, dlaczego poluję. Podaję zawsze trzy powody. Pierwszy to pasja, którą zaszczepili mi zarówno mój dziadek, jak i mój tata. Drugi powód to misja. Każdego roku trzeba odstrzelić jakąś część zwierzyny, w przeciwnym razie szkody na polach czy w lasach byłyby ogromne. Trzeci powód to fakt, że łowiectwo to jedyna szansa, żeby zdobyć naprawdę smaczne, zdrowe i bardzo ekologiczne mięso, którym później dzielę się z moimi znajomymi i rodziną. Na początek spotyka mnie jednak niemiła niespodzianka. Na drodze, którą miałem dojechać do łowiska, stoi płot. Miejscowi rolnicy grodzą łąki, by przytrzymać bydło na pastwiskach. Tym sposobem przytrzymano i moją wyprawę. Czas więc ruszyć o własnych siłach, tym bardziej, że zaraz na niebie pojawi się słońce. Poranki to magiczny czas, kiedy łowisko spowija bajkowy krajobraz. Każda chwila spędzona w takim miejscu jest niczym sen, w którym odbijają się obrazy z dzieciństwa. Nie potrzeba słów, w głowie nie kłębią się myśli. Przyroda budzi się do życia.
Zaczyna się kolejny, ostatni już dzień moich zmagań z wędką. Śniadanie ograniczę więc do samej kawy i w drogę. Dziś stawiam wszystko na jedną kartę. Leśny odcinek rzeki, bardzo rwący, z dużą ilością głazów i powalonych drzew. Jeśli tutaj nie złowię dużych pstrągów, to już nigdzie.
Woda jest dzisiaj bardzo przejrzysta. Nie działa to na moją korzyść. Chociaż miejsce jest zacienione, pstrągi na pewno mnie widzą. Potwierdza to pierwsze branie.
Tłusty jelec. Piękny.
Piękny, ale dzisiaj akurat niepotrzebny. Bardzo dokładnie obławiam tutejsze głęboczki. Obserwuję, jak układa się nurt i wytężam fantazję, aby zlokalizować kropkowane ryby. Jak na razie wszystko na nic. To znaczy brania są, jak najbardziej. Trafiła się nawet przepiękna płoć.
Słońce jest coraz wyżej, zapowiada się gorące przedpołudnie. W okolicy jest piękne ściernisko, gdzie sarny lubią żerować. Po żniwach na polach wciąż zalega sporo kłosów. Taką ilością skrobi nie pogardzi żaden rogacz. Niestety w tym miejscu także pusto. Trzeba więc dalej szukać zwierza, który ma przecież królować na stole Dawida. Jest przed siódmą, jest już trochę późno. Sarny kończą swoją wieczorną aktywność, więc o rogacza będzie naprawdę trudno. Jedyna szansa w wabiku. Zaczyna się powoli ruja, więc okres godowy saren, kiedy to rogacze uganiają się za kozami. Stare capy wychodzą z miejsc, które dotąd były ich ostoją. Być może uda nam się wyciągnąć chociaż jednego. Do wabienia używam dwóch wabików. Jeden z nich ustny naśladuje pisk rujnej kozy. Drugi wydaje dźwięk kozy gonionej przez kozła. W oddali pojawia się rogacz. Do odstrzału się jednak nie nadaje. Odstrzał zbyt młodego kozła z nieodpowiednimi parostkami skończyłby się karą finansową i zakazem polowań nawet na dwa lata. Trzeba więc mieć nie tylko odpowiednią wiedzę, ale i mnóstwo szczęścia.
No, mam kolejnego pstrąga. Właściwie pstrążka, no. Połowa drugiego dnia łowienia. Złowiłem dwa pstrągi niewymiarowe, dużo jelców, kilka lipieni. No i co z tego? Ja nadal nie mam ryby, którą mogę zabrać do Dawida.
Poranek za nami, a ja wciąż bez dziczyzny. Czas odwiedzić mojego dobrego kolegę Franka, który zna okolice jak własną kieszeń. To moja ostatnia deska ratunku.
Na dwór, kolego, witam, witam.
Witam, na dwór.
Proszę cię.
Franek, za dwadzieścia cztery godziny mamy imprezę. Muszę przywieźć kawał dobrej dziczyzny. Pochodziłem po lasach, polach, łąkach, nie spotkałem nic. Ratuj!
Nie ma sprawy, nie muszę cię ratować, wystarczy pomodlić się do świętego Huberta, poprosić mnie, żebym dał ci Bonę, a Bona ma zawsze szczęście.
Twojego psa.
Mojego psa oczywiście.
Masz jakieś fajne miejscówki?
Mam, mamy fajne miejsce, wiem nawet, gdzie kozły wychodzą i to takie porządne.
Super, mam kilka kilometrów w nogach. Znajdzie się jakieś miejsce pod dachem?
Zapraszam, kniówka już jest wychudzona, możesz iść odpocząć.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
Pierwszy dzień urlopu nie zaczął się szczęśliwie. Zmęczenie daje się we znaki, a ja wciąż nie mam dziczyzny dla Dawida. Stawię zegarek na trochę nietypową godzinę, bo szesnastą to czas, kiedy rogacze powinny być już aktywne. W końcu mają ruje. A ja? A ja będę miał sporo czasu, żeby zregenerować siły.
Trzeba coś wymyślić. No tak dalej być nie może. Pora na zmianę taktyki.
Nic nie brało na nimfy, więc założyłem sobie przynętę, która nazywa się streamer. To jest taki puchaty stworek. Zobaczcie, jak się na niego łowi.
Ten wyglądający jak mała pijawka z pomarańczową główką stwór wyraźnie odcina się od stonowanych zielonkawych barw strumienia. Może o to właśnie chodzi. Odważnie rzucam w dołki pod brzegiem, żeby tylko nie urwać przynęty. I nagle BUM!
O kurczę, ale pstrąga pięknie. Mam tą rynnę. Go trochę wymęczyłem, już się daje podprowadzić tu na płyciznę. Zmiana przynęty, chwila kombinacji i siedzi. <laughs> To jest właśnie żywy dowód na to, że tutaj wzdłuż tej rzeki znajdują się hodowle pstrągów tęczowych. To jest właśnie okazowy egzemplarz. No bo to jest naprawdę spora ryba. Myślę, że on jest w stanie wyżerać dziennie sporo tych rybek, tych strzebli, minogów. Rewelacja. Jest!
Nie ma to jak wstawać o popołudniowej porze. W taki skwar wolałbym posiedzieć w tym chłodnym i przytulnym pokoju, ale jak chcę zwiększyć swoje szanse przed zapadnięciem zmroku, do lasu muszę wyruszyć już teraz. Nie chcę zgubić tego szczęśliwego psiaka. Przyda się więc małe zabezpieczenie. Bona potrafi wyrwać za tropem zwierza. Gdybym jej nie utrzymał, G P S na pewno ją odnajdzie. A śladów obecności kozłów tutaj nie brakuje.
Są tropy sarny, w miarę świeże. Nie wiem, czy to rogacz, czy koza, ale myślę, że to dobre miejsce, żeby spróbować powabić.
Bonę zostawiam w zacienionym miejscu i ruszam na ambonę. W tym życie na pewno leży jakiś rogacz. Sarny nawet przy temperaturze sięgającej trzydziestu stopni często zalegają w polu. Pytanie, czy przy takim ukropie zechce im się podnieść.
Jest naprawdę pięknie, no ale co z tego, jak wciąż nie mam dziczyzny. No, a jeszcze Olin wysyła mi M M S a. Cwaniak ma już na koncie kilka ładnych pstrągów.
Powoli przegrywam walkę z czasem. Słońce za kilkadziesiąt minut schowa się za horyzontem, a wtedy ocena porostków kozła będzie wyjątkowo trudna. Chciałbym pomóc Dawidowi, ale nie podejmę ryzyka i nie będę strzelał kozła, co do którego nie mam pewności.
Trafiłem na żyłę złota. W następnym dołku mieszkał jeszcze jeden pstrąg podobnych rozmiarów. No, z takim trofeum mogę się śmiało pokazać u Dawida.
To ostatnie miejsce, gdzie mogę dziś cokolwiek spotkać. Śródleśna łąka otoczona młodnikami zaczyna powoli tonąć w blasku zachodzącego słońca. A ja bardzo powoli przesuwam się w miejsce, które także wskazał mi Franek. Choć odczuwam już trudy dnia, takie obrazki wynagradzają wszystkie niepowodzenia. Los się do mnie uśmiecha. Z traw podniósł się rogacz. Mam tylko chwilę, by ocenić jego parostki. To stary kozioł z niewielkimi odnogami, takiego właśnie miałem w odstrzale. Nie mogę się pomylić, mam tylko jedną szansę.
To jest zawsze najtrudniejszy i najmniej przyjemny moment polowania. Zdaję sobie jednak sprawę, że ktoś musi strzelać tę zwierzynę. W przeciwnym razie nastąpiłby odstrzał redukcyjny, bez żadnych zasad i bez etyki. Myśliwi robią to w zupełnie inny sposób. Najważniejsze jest jednak, aby to, co wyrośnie tutaj, tutaj żywi się przez lata, także zostawało na naszych stołach. Dzisiaj ponad dziewięćdziesiąt procent dziczyzny wyjeżdża za granicę.
My myśliwi musimy to zmienić. Tak dziś wygląda relacja przyrody z człowiekiem. Czy tego chcemy, czy nie, czy akceptujemy, czy negujemy, ktoś musi regulować ilość zwierzyny. Człowiek wtargnął w dziką przyrodę wiele lat temu. Dlatego nie możemy dziś żyć jak w dzikiej puszczy, gdzie populacje zwierzyny regulują jedynie drapieżniki. Łowiectwo to nie kwestia przyjemności, ale odpowiedzialności za naszą gospodarkę. W dyskusji o sensie polowań nie można kierować się emocjami, tylko rozsądkiem. Ten wyjątkowy dzień chcę zakończyć z moimi kolegami. Dziękując im za pomoc i wspaniałe polowanie, przygotuję przepyszne i proste bitki z sarniny. Wystarczy odrobina pieprzu, soli i tymianku. Rozgrzewam tłuszcz nad ogniskiem. Mięso ląduje w mące, a potem na patelni. Dorzucam też cebulę. Podlewam wszystko nalewką z aronii, która stworzy aksamitny sos. Wspaniałe, pachnące, zdrowe i naturalne danie. Choć jest z ogniska, nie powstydziłoby się królewskich stołów. Tak właśnie smakuje przygoda.
Cześć, witam.
Witaj, Dawid.
Cześć.
Cześć.
Długo was nie było.
Wątpiłeś w nas?
Nie, skądże? Piękna ta polędwica. Coś pięknego. Ale te pstrągi, kurcze, piękne, duże, świeżutkie.
Da się coś z tego? Świeżutkie.
Zrobię pstrąga w formie smażonej, puścimy go z patelni. Wykorzystam zioła, kolendrę, świeże sezonowe warzywa i owoce. A z sarną się pobawimy troszkę bardziej.
Super.
Będzie fusion.
Elegancko. Olin?
Czy można cię jakoś tutaj podglądać? Trochę twoją mistrzowską technologię?
Nie, no pewnie, że mam nadzieję, że pomożecie. Ktoś te marchewki musi obrać. <laughs>
No to co? Walczymy.
Dobra, to my za warzywa, ty za mięso i do dzieła.
Powodzonka.
Jest na co popatrzeć. Jeśli to ma smakować równie dobrze jak wygląda, to... Dosyć gadania. Pora podać do stołu i w gronie przyjaciół skosztować tych smakołyków. Aż trudno uwierzyć, że składniki tych potraw to najprostsze sezonowe produkty z okolicy. Razem spod ręki wyśmienitego kucharza dają niesamowicie dużo frajdy i są po prostu zdrowe. Lokalnie, sezonowo, ale przede wszystkim naturalnie. Tak można jeść i zaskakiwać bliskie osoby siłą tych naturalnych smaków. Trzeba tylko zwracać uwagę na to, co akurat w naszej słowiańskiej przyrodzie piszczy. Nasza misja zakończyła się powodzeniem. Najedzona, zadowolona, ale po pierwsze przekonana do słowiańskich smaków grupka znajomych to najlepsza nagroda. Dawid uwierzył w nasze umiejętności i zgodził się wziąć udział w kolejnej przygodzie. Zapraszamy na kolejną przygodę i wyzwanie. Czy sobie poradzimy? Na to pytanie odpowie nam tylko polska przyroda.